Siema, dzisiaj zagram podobno najlepszym skinem w grze. Zobaczcie, jak mi poszło i jaki to jest skin. Zapraszam do oglądania. Jak powiem, starałem się po raz pierwszy montować coś na komputerze, więc zostawcie suba. 600 subskrypcji. Jo.
Wow, wow, wow. Gramy grę nierankingową. Gremlin jest gotowy. Lena niestety się nie chce odzywać, mimo że nagrywamy odcinek, ona nie wie o tym. Ej, bo Leny serio nie słychać, widzowie. A wy ją słyszycie? Napiszcie w komentarzu. <clears throat> Halo, Gremlin, powiedz coś. No powiedz coś. No i nie słychać, bo ona ma jakiś mikrofon. Z czego ty gadasz? Ej, Lena, weź się postaraj krzyczeć głośniej. Dobra.
Ale ty nagrywasz?
No tak, no jest nagrywane.
Nie nagrywasz tego.
No nagrywam, patrz.
Aha, bo mnie się nie wczytało może.
No bo ty masz... Lena jak coś 170...
Ej, czemu mnie nie słychać?
No nie wiem, Lena ma 170 pingu, nie?
Ola, bo ty mnie wyciszyłeś.
Nie.
Ej!
O, o.
A żyję. Ej.
O, pięknie.
Siemaneczko, siemaneczko, jeszcze raz zaczniemy, dobra Lena?
Ej, wczytało mnie!
Co?
Jednak nie wczytało.
Lena, jeszcze raz powiemy, no na 3, 2, 1. 3, 2. Siemaneczko, siemaneczko, na dzisiejszym odcinku przetestujemy nasze nowe skiny. Ja kupiłem Rivera, a Lena jakiegoś chyba, jak się nazywa ten skin?
Nie wiem, drzewo.
Drzewo z kolekcji.
Ale on jest ładny.
No, gramy po... Jak coś, widzowie, nie graliśmy długo, dlatego ja będę miał problemy, żeby trafić przeciwnika. No już zginąłem. Minus 55 Reina, znaczy... <laughs> Zaczyna się widzę, zostawcie łapkę w górę. Olaf myli... A, nagrajmy Leny, no właśnie. Podkłada spajka. Uważaj tu, no. Uwaga, co zrobi Gremlin? Co zrobi Gremlin? Rzuci granata. Granat rzucony. Gremlin ma karnetowego skina. Co zrobi Gremlin? Strzela do nikogo. Wow, wow, wow. Zobaczmy jak Young. Nie ma typów. Lena strzela do nikogo. Gdzie? O nie, jest ich fejtka! Rzuca. Lena, schowaj się.
Ale
Moment, skiden. Wow, wow, strzelają się, strzelają się, ale nikt nie trafił. Wow, Gremlin co robi? No, o, Gremlin ma nagraną fajną ten.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Brawo. Uciekaj. A ja gry nie słyszę w ogóle, widzowie, nie?
Jasne, że tak.
No, ja pokazuję swoje skille po 5
A, dobra, jest, mamy to! Jest i River!
Pokaż.
Patrzcie to!
Ej, daj zamienić się na chwilę.
Nie no, to później.
Dobra, bo chcę zobaczyć.
Ja widzę, nie mam dźwięku z rundy, więc... <laughs> Dobra, zobaczymy pierwszy, czy będzie pierwszy kill Riverem. Co, Lena, jak myślisz?
No jasne. Ej, bo ja... O. Dobra, wchodzimy na pełnej.
Postaram się już hedzika zamontować.
Oho, o kur... Oho.
Zabity pierwszy z Rivera.
Jest bardzo źle, bo ja jeszcze nie wiem.
Ale te animacje są ładne, widzowie.
O kurde. Mój skin! Zostawcie go!
Dobra.
Dawaj, o!
Jednego rozwaliłem, jednego rozwaliłem.
To to jest.
Został jeden
Mojego skina zabrał, patrz!
Nie no! Przesadził?
Ale szmata.
Nie no, tak nie mów.
Ej, Las Vegas! Nie, nie!
<laughs>
Jezus Maria!
Widzowie, zabiliśmy trzech chyba, albo dwóch, dwóch chyba, tak, dwóch z Wanda... Co?
Dlaczego nie potrzebuję?
Ej, bo jest mały problem, Olaf.
I bez niej jesteś straszny.
Bo on ma mojego skina.
Ja też mam swojego. Tak wygląda, ja gram tym białym pierwszą rundę.
Oddaj mi Spajka!
Aha, to jest Spikera. A później się zamienimy, jak będzie kolejna runda, to będziemy nawzajem grać, żeby pokazać wam oba skiny z mojej perspektywy.
No
Leny włączymy też niedługo.
Ale wiesz co, ja zrobiłam błąd, bo nie zmieniłam przywieszki.
Leny też włączymy to nagrywanie, żeby też było nachowanego, z jej perspektywy to nagrywane, więc... No ale to nie teraz. No River ładny skinek bardzo. Biała wersja ja gram. Ale no, to co ja teraz zrobiłem, to ja...
Ale ja już dwa kile zrobiłam, nie wiem jak ty.
Iron 7, Iron 7 widzowie. Lena 4 kile, a nagrajmy ją właśnie. No pokaż coś Lena swoimi zdolnościami.
Mój ult jest gotowy.
Tak wygląda ten skinek Gremlinka. Też ma, jak się przeładowuje, takie otoczkę. O.
Został jeden wróg.
Atakuj ich, no.
Przeładowuję.
A, dobra. <clears throat> To żeśmy pograli.
O.
Nie śmiej się ze mnie.
Załatwiłam wroga. Przeładowuję.
Nie no, widzowie, ja gram Warzywo Gaming. Widać, że 7 dni bez przerwy gram. Nagrajmy Gremlina. Co ona robi? Strzelaj! Brawo.
Surprise, motherfucker.
No nie graj! <laughs>
To dla ciebie.
Poczekaj tu. A nie, bo ty masz spajka, uciekaj.
Leci bądź!
O kur...
Został jeden już. Przeładowuję.
Idź podłóż spajka. Leny skin też ładny. Świeci się. Idealny do odcinka.
Leży na B.
Nie, wziął Rivera! Wypadł. Czyli oni grają...
Jezu, nasze skiny mają, patrz.
No, grają naszymi skinami, dziady. Uuu, nice.
Oj, wnerwiłam się!
Uważaj, bo ma...
Aaaa! Ona tam była, ulta miała!
Leci bomba!
Kurde, Gremlin.
Przeładowuję.
Przesuń dupę!
Został jeden Spike leży na A. Działko padło. Spike aktywny. Został jeden gracz.
Nice.
A. Ej, wiesz, to jest przyzwyczajenie się mojego.
Mam pomysł. Posuń się.
Granat! Leci bomba!
Plecy.
Spike leży na A.
Kurde, Lena, plecy.
Co?
Jakie plecy?
No plecy. Znaczy, nie twoje, moje.
Ja pierdzielę, wszyscy uciekli.
Bocie.
No mój teamek grasz.
No, Leny się gra lepiej. <laughs>
Spike leży na A.
Co?
Leny się gra lepiej.
<clears throat> Ola, bo ty zamykasz tabelę, no co ty robisz?
Ale no, ja pierwszy gram na... Ja mam Lena 105, 100 ileś tam hercy, 164. Oj, co ten gościu?
Wroga na B.
Co, ale zacięło.
Omen zabity. Jesteście daleko.
Omen się zesrał, widzę. Okej, i to... Kurczę, ale ładny mi hedzik tamten. Kurde, szkoda, że jeden.
Stawiam działko. Hoj!
Oho.
Wnerwiłam się!
A neon.
Kurde, ale mi zadała dużo. Macie spajka, bo ja chcę się pokampić.
Mam spajka. Został jeden.
Mhm.
Został jeden wróg.
Wiecie co?
Spike podłożony.
A ona...
Dobra, cicho, to mój kill, zostawcie mi go.
Ja muszę nagrać Gremlina, co robi.
Aha. No.
Ej, nie widziałem animacji, co się stało z nim, kurde.
Możecie zaufać moim botom.
O, wiesz, zostawić killa.
A Palec i tak nie był jakoś potrzebny.
Zadałam mu 120. Dobra, ja mogę już grać rankedy, bo mam skina, więc bardzo się cieszę z mojego wyboru skina. A ty?
Wiecie, co lubię.
No,
A ty? Też?
no się muszę przyzwyczaić do grania.
Przeładowuję. Zniszczyli podłożono. To to. Czas na imprezę! Został jeden wróg.
To jakaś mamy przeciwników bambików, nie?
Nice.
Good. Przeładowuję.
Ładnie. Czy ładnie, no. Zwykły kill.
Spike leży na A. Działko padło. Został jeden wróg.
Kurde! Za szybki. O, ale nad głową.
Umiesz.
No ja już za karnet będzie miał.
Tutaj.
No ale zabijasz. Ale czemu ty dałeś tak krzywo?
Został jeden wróg.
Pokaż, o jakie ty masz ładne to.
No.
Ostatnia runda przed zamianą.
Nice, widzowie, łatwo.
Rankedy gramy. Rankedy gramy.
Ale to już nie na odcinku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Nie będę ukrywał, starałem się, siedziałem troszkę nad tym, mimo wszystko krótkim materiałem, naprawdę 50 minut, czyli no myślę, że z godzinkę. Mam nadzieję, że pierwszy taki montaż Wam się spodobał. Zostawcie łapeczki, wbijamy 600 subów do końca roku. Yo, siema!